Witam Was serdecznie. Tutaj Ewelina Frihauf z tej strony, z Chicago, z U S A. Mamy przedświąteczną atmosferę i wiele z Was niedługo się spotka na święta z wieloma osobami. Będą różnego rodzaju na pewno imprezy, spotkania rodzinne. No i wiemy, co się ostatnio dzieje. Jedni są zakaktusowani, niektórzy inni nie są. No i się robią różnego rodzaju sesje na święta. Więc chcę Wam powiedzieć, że nie musimy być dla każdego. Każdy z nas jest inny i jeszcze się taki nie urodził, który by każdemu dogodził. Czyli jednemu nie będzie pasował kolor naszej skóry, drugiemu nie będzie pasował nasz styl włosów, trzeciemu rzęsy, kolejnemu nasze ubranie. Jakbyśmy chcieli być lubiani i akceptowani tak naprawdę przez każdą osobę, to musielibyśmy się zamienić w kameleona i za każdym razem dla innej osoby być po prostu inną też osobą. Więc proponuję być sobą, nie przejmować się, bo albo nie polubią waszego partnera, partnerki, bo na przykład są z innego kraju, albo mają inny kolor skóry, albo nie polubią jeszcze czegoś, torebki, ubrania, to najlepiej zanim wejdziecie na taką imprezę, to od razu zawinąć się i wyjść. Więc proponuję po prostu na luzie do tego wszystkiego podejść, wiedzieć, że każdy z nas przyciąga podobne osoby do nas i nie każdy musi nas uwielbiać i lubić. Najważniejsze, że macie takie osoby dookoła siebie, które Was cenią za to, kim jesteście. No i też proponuję nie wdawać się w jakieś tutaj dyskusje na temat, że ktoś ma kaktusa czy nie ma. Skoncentrujmy się na tym pięknym, magicznym czasie, żeby każdy z nas czuł się dobrze i nie wywlekał jakichś tutaj rzeczy, których jest ogromna, ogromna ilość. Więc tak to, słuchajcie, w życiu jest. Jednemu się Wam nie spodoba głos wasz, drugiemu coś innego. Ale powiem Wam taką historię, bo dzisiaj się widziałam ze znajomą i ona mi opowiedziała taką krótką historię. Była z koleżankami, y, dwoma w restauracji i wymyśliła sobie takie jakby ćwiczenie. Mówi, słuchajcie dziewczyny, mamy tutaj szklankę wina. Niech każda z nas opisze, co widzi. No i jedna opisała, a to taka zwykła szklanka. Druga opisała, wow, ten kieliszek jest rewelacyjny, ma jakiś kryształ koło siebie, że naprawdę jest piękny. No i ta koleżanka, co wymyśliła to, powiedziała, no Jest normalny, no nic jakiegoś rewelacyjnego, przeciętny kieliszek do picia wina, więc każda z nich inaczej to opisała i tak samo ludzie, którzy nas poznają, każdy będzie nas po prostu odbierał inaczej przez pryzmat tego, gdzie się wychował, w jakiej rodzinie, z kim przebywał, skąd jest, więc to nie zależy od tego, czy ktoś Was lubi, czy nie, tak, bo coś zrobiliście nie tak, tylko tak po prostu jest, że jedni Was lubią za to, kim jesteście, a jedni Was od razu nie lubią bez jakiegoś powodu. <laughs> Także taka wiadomość dla Was. Życzę Wam też zdrowych, pogodnych, wesołych świąt i będziemy się widzieć za kilka dni z wiadomościami ze Stanów Zjednoczonych. Trzymajcie się, ciao, pozdrawiam serdecznie.